Niech będzie wywyższony Jezus Chrystus, Król Królów i Pan Panów. Tak Bóg umiłował świat, że swego Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, a miał życie wieczne. Jezus Chrystus, Pan Panów i Król Królów, dał się przybić do krzyża. Poszedł na krzyż. Był męczony, bity, był opluwany, był wyśmiewany. Ostatecznie został przybity do krzyża i umarł. I świat uznał, że Jezus przegrał, On nie był Bogiem. Po prostu ludzie Go zabili, przybili do krzyża i koniec. Ale po trzech dniach Jezus Chrystus zmartwychwstał. To jest największy akt miłości do człowieka. Jezus w akcie miłości, z miłości do człowieka dał się zhańbić, dał się przybić do krzyża i zabić. Ale Jezus zmartwychwstał i żyje. Kochani, tak Bóg umiłował świat, że swojego jednorodzonego Syna dał, aby każdy, kto we Niego wierzy, nie zginął, a miał życie wieczne. Kochani, zaproście Jezusa Chrystusa do swojego życia. Każdy, kto Go zaprosi, uzna swoim Panem i Zbawicielem, będzie miał udział w Golgocie. Ten zostanie zbawiony. Ten dostąpi zbawienia. Tylko w Chrystusie jest zbawienie, uwolnienie, uzdrowienie ze wszelkich chorób. Jezus ma moc zmienić każdego człowieka. Ma moc uzdrowić z każdej choroby, zerwać wszelkie takie kajdany nieprzyjacielskie. Kochani, On ma moc, bo On jest Bogiem. Żaden człowiek nie ma mocy nad życiem i śmiercią. Żaden człowiek nie może zagwarantować, co będzie jutro, za rok czy za dziesięć lat. Każdy człowiek planuje sobie, co będzie za jakiś czas. Plany, rodzina, dzieci, dom. Przychodzi choroba i człowiek idzie do piachu. Jedzie samochodem z rodziną i rodzina ginie. Albo ktoś kogoś zabija. To jest właśnie możliwości człowieka. Nie wiesz, czy jutro będziesz żył, czy jutro nie będziesz leżał w ziemi. Bo żaden człowiek nie ma mocy nad życiem i śmiercią. Ale Jezus Chrystus, Król Królów i Pan Panów, ma wszelką władzę i moc. Niech każdy, kto pragnie życia, kto chce pokoju, przemiany swojego życia, niech zaprosi Jezusa do swojego serca. Niech zapragnie Jego, Jego obecności w swoim życiu. On ma moc zmienić to życie, ma moc chronić to życie, ma, ma moc wyprowadzić wszystkich więźniów na wolność. Wszystkie sytuacje, które dla człowieka są niemożliwe, dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych.
Kochani, namawiam wszystkich, żebyście, kochani, zawołali do Chrystusa. Doświadczyli namacalnie Jego obecności w swoim życiu. Nikt się nie zawiedzie, nikt się nie zawiódł ten, który Go zawołał, zaprosił do życia. On ma realną moc wyprowadzić nas ze wszelkich sytuacji. On pragnie naszego szczęścia. On pragnie, żebyście chodzili w Jego miłości, żebyście doświadczali nieba tutaj na ziemi. Kochani, zaproście, niech każdy, kto zaprosi, nie zawiedzie się. Niech będzie wywyższony Jezus Chrystus, Król Królów i Pan Panów. Alleluja!